Mam na imię Kasia i jestem studentką studiów doktoranckich na Wydziale Biochemii, Biofizyki i Biotechnologii. Już w liceum interesowała mnie biologia, matematyka i chemia, zatem szukałam ciekawego kierunku studiów, który by połączył te wszystkie dziedziny. Tak trafiłam na biotechnologię na U J. Bardzo spodobał mi się opis kierunku, dlatego też złożyłam podanie na te studia, co okazało się strzałem w dziesiątkę. Moją pasją jest sportowy taniec towarzyski. Tańczę styl standardowy, mam obecnie klasę B w tym stylu, jest to jedna z wyższych klas tanecznych. Moja przygoda z tańcem zaczęła się bardzo dawno temu. Zaczęło się przez znajomą, która brała ślub i zapisała się na kurs tańca towarzyskiego. Ja o tym usłyszałam i postanowiłam się również na ten kurs zapisać. Bardzo mi się spodobało. Natomiast w mojej miejscowości nie było jako takiej szkoły tańca towarzyskiego, a ja wiedziałam, że to jest mój styl tańca i tylko ten chcę tańczyć. Zatem taką prawdziwą karierę sportową, jej początki były w liceum, natomiast można powiedzieć, że w zasadzie zaczęłam na studiach. Połączenie tańca ze studiowaniem nie jest łatwe, ale oczywiście da się to zrobić. Obecnie trenuję pięć sześć razy w tygodniu. Dodatkowo w weekendy wyjeżdżam na turnieje tańca, które odbywają się w całej Polsce. Jak U J pomaga w rozwijaniu mojej pasji? Przede wszystkim mam bardzo elastyczny plan zajęć. Na moim kierunku jest możliwość wyboru grup ćwiczeniowych, co jest bardzo przydatne i mogę sobie wybrać, że chcę chodzić do grupy na przykład we wtorek o dwunastej, a nie w poniedziałek wieczorem, kiedy na przykład mam trening. U J jest najlepszym uniwersytetem w Polsce i możliwość studiowania na tej uczelni jest naprawdę super.